Witam cały mój kryptogang. Co zobaczycie dzisiaj? Dużo nowych wiadomości. Zaczynamy! Cześć wszystkim. Witajcie na kanale Kryptonol. Dziś zajmiemy się jednym z najbardziej rozpoznawalnych nazwisk w świecie kryptowalut, Changpeng Zhao, założycielem giełdy Binance. Ostatnio ujawnił, co znajduje się w jego portfelu kryptowalutowym, a to może Was zaskoczyć. Zhao, który w ostatnich latach stał się ikoną branży, często podkreśla, jak ważne jest inwestowanie w właściwe aktywa. Jego portfel kryptowalutowy koncentruje się głównie na dwóch kryptowalutach: Bitcoinie, B T C oraz Binance Coin, B N B. Portfel Zhao. Zacznijmy od Bitcoina. Zhao nie tylko inwestuje w B T C, ale także jest jego wielkim zwolennikiem. Ta kryptowaluta uznawana jest za cyfrowe złoto i stanowi fundament jego strategii inwestycyjnej. Drugą kluczową kryptowalutą w jego portfelu jest Binance Coin, B N B. Jako założyciel giełdy Binance naturalnie posiada znaczną ilość B N B, co pozwala mu nie tylko na korzystanie z zniżek na opłatach giełdowych, ale także na korzystanie z możliwości, jakie oferuje ekosystem Binance, w tym staker, inne usługi. Zhao wielokrotnie podkreślał, że jego strategia inwestycyjna jest stosunkowo prosta i nie jest zbytnio zdywersyfikowana. Inwestuję przede wszystkim w to, co znam i co uważam za przyszłość, mówił w wywiadach. Wybór B T C i B N B pokazuje jego wiarę w długoterminowy rozwój tych dwóch aktywów. Podsumowując, portfel Zhao koncentruje się głównie na B T C i B N B, co odzwierciedla jego przekonania na temat przyszłości kryptowalut. Jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami z rynku kryptowalut, oglądaj nasz kanał Kryptonol. Dziękuję za uwagę. A jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoimi przemyśleniami na temat portfela Zhao, zostawcie komentarz poniżej. Jedziemy z następnym tematem. Pamiętajcie, że tylko dobre chłopaki i dobre dziewczyny zostawiają łapki i subskrybują kanał. Reszta nie jest na bieżąco i nie wie, co jest pięć w świecie krypto. Przyjrzymy się tematowi, który z pewnością wzbudził ogromne zainteresowanie inwestorów. Najnowsze wieści sugerują, że jeden z krajów jako pierwszy uruchomi E T F spot na X R P. Jest to niezwykle ważny moment, ponieważ E T F oferują inwestorom możliwość łatwego inwestowania w kryptowaluty poprzez tradycyjne konta maklerskie. Zgoda ze strony regulatorów oznacza, że rynek kryptowalut może czekać na znaczny wzrost zainteresowania tym aktywem. Uruchomienie E T F na X R P to nie tylko pozytywny krok dla samego X R P, ale także dla całego rynku kryptowalut. Wzrost popularności E T F-ów daje rynkom tradycyjnym możliwość dostępu do cyfrowych aktywów. Twierdzi się, że może to również przyciągnąć nowych inwestorów, co poprawi płynność i stabilność rynku.
Zgodnie z analizami, rozwój E T F na X R P może być wielkim krokiem do większej akceptacji kryptowalut na całym świecie. Eksperci przewidują, że jeśli E T F zostaną pozytywnie wprowadzone, inne firmy również będą chciały dołączyć do tego trendu. Już teraz w kontekście X R P rywalizują ze sobą różne znaczące podmioty na rynku, jak WisdomTree i Bitwise Asset Management. Na zakończenie, uruchomienie E T F spot na X R P to znaczący krok w kierunku większej integracji kryptowalut z tradycyjnymi rynkami finansowymi. Będziemy śledzić dalszy rozwój sytuacji i zastanawiać się, czy inne kryptowaluty podążą tym samym tropem. Co sądzicie o tej wiadomości? Teraz opowiem Wam o przerażających wydarzeniach związanych z oszustwem kryptowalutowym, które miało miejsce w Polsce. Niedawno gang z Ukrainy oszukał około sześciuset Polaków, wyłudzając łącznie dwadzieścia sześć milionów złotych. Jak to się stało? Oszuści oferowali fałszywe usługi związane z inwestycjami w kryptowaluty, wciągając w swoje sidła niczego nie podejrzewających inwestorów. W wyniku ich działań wielu Polaków straciło oszczędności życia, licząc na szybki zysk w świecie kryptowalut. Warto zauważyć, że to nie pierwszy przypadek oszustwa związanego z kryptowalutami w Polsce. Słyszeliśmy o innych przypadkach, gdzie przestępcy, w tym Gruzin Niko M. i Ukrainka Lubow D., przeprowadzili wspólnie ogromne oszustwo na kwotę ponad czterdziestu milionów złotych, wykorzystując fałszywe platformy inwestycyjne i techniki anonimizacji, aby unikać wykrycia. Pamiętajcie, aby być czujnymi. Oszustwa w przestrzeni kryptowalutowej są coraz powszechniejsze, a każdy z nas może paść ofiarą takich schematów. Upewnijcie się, że dokładnie weryfikujecie wszelkie oferty inwestycyjne i korzystajcie z legalnych oraz uznawanych platform. Lecimy z tematem. Dziś porozmawiamy o fascynującym związku pomiędzy Bitcoinem a pasją polskiego pięściarza Adama Kownackiego. Zaczniemy od wyjaśnienia, czym jest B T C. To kryptowaluta, która działa na zasadzie technologii peer-to-peer, co oznacza, że transakcje są zarządzane przez sieć, a nie centralne instytucje finansowe. Adam Kownacki, jako sportowiec, dostrzega w niej nie tylko alternatywę inwestycyjną, ale także podkreśla jej potencjał do zmiany sposobu, w jaki postrzegamy pieniądze. Kownacki mówi o tym, jak Bitcoin umożliwia większą swobodę i kontrolę nad finansami. W erze cyfrowej, gdzie zaufanie do tradycyjnych banków maleje, kryptowaluty stają się popularnym rozwiązaniem. Adam podkreśla, że to nie tylko kwestia finansów, ale i filozofii wolności, która z nimi się wiąże. Nie zapomnimy także o jego pasjach poza ringiem. Kownacki jest nie tylko bokserem, ale i entuzjastą nowych technologii oraz innowacyjnych rozwiązań. Jego historia to inspiracja dla wielu sportowców, którzy chcą łączyć swoje osiągnięcia w sporcie z nowymi możliwościami, jakie stwarza świat kryptowalut.
Na następny temat rzucimy okiem, jest to jedna z kluczowych postaci w świecie Bitcoina, Michaela Saylora, oraz jego prognozy dotyczące przyszłości kryptowalut. Przede wszystkim przyjrzymy się jego niezłomnej wierze w Bitcoina oraz znaczeniu, jakie to ma dla inwestorów. Saylor, MicroStrategy, to postać, której można przypisać największy optymizm w stosunku do Bitcoina. Firma pod jego przewodnictwem dokonała ogromnych zakupów kryptowaluty. Posiadają już dwa i dwie dziesiąte procent całkowitej liczby dostępnych B T C na rynku. Saylor prognozuje, że cena Bitcoina może osiągnąć nawet stukrotny wzrost względem obecnej wyceny. Wyraża przekonanie, że B T C ma potencjał stać się dominującą walutą w świecie finansów, a jego wartość może znacznie wzrosnąć w nadchodzących latach. Co czeka B T C w najbliższym czasie? Możemy spodziewać się, że wkrótce zobaczymy ponowny skok cenowy. Już w styczniu MicroStrategy nabyło dodatkowe jedenaście tysięcy B T C po średniej cenie ponad sto tysięcy U S D za jednostkę. To pokazuje, że firma wciąż wierzy w długoterminowy wzrost wartości Bitcoina mimo obecnych wahań rynkowych. Jedno jest pewne, dla takich inwestorów jak Michael Saylor, Bitcoin to nie tylko kryptowaluta, to środek do realizacji wizji przyszłości finansowego świata. Jego prognozy mogą być odważne, ale pokazują determinację i zaufanie w potencjał tej technologii. Zatem, co myślicie o tych prognozach? Czy wierzycie, że Bitcoin ma szansę na taki ogromny wzrost? Dajcie znać w komentarzach. Ostatnie info znalazłem na stronie Binance. Na razie nie wiadomo, czy to fake, czy prawdziwy odcinek. Tak czy inaczej, Simpsonowie bardzo często szokowali nas swoimi prognozami. W dziewiątym odcinku sezonu trzydziestego ósmego Simpsonów Marge przewiduje, że cena kryptowaluty X R P gwałtownie wzrośnie do jednego miliona dolarów, podczas gdy Bitcoin spadnie do zaledwie jednego dolara. Czy to możliwe? Przyjrzyjmy się tej kontrowersyjnej prognozie bliżej. W tym odcinku Marge analizuje trendy na rynku kryptowalut i dochodzi do zaskakującego wniosku. X R P stanie się główną walutą nowego globalnego systemu finansowego, który zostanie stworzony przez wielkie korporacje i rządy. Według niej szczyt popularności X R P nastąpi w połowie tego roku, a Bitcoin straci na znaczeniu. Przepowiednia Marge wywołała ogromne poruszenie wśród fanów i ekspertów. Niektórzy uważają, że Simpsonowie mają dostęp do tajnych informacji, inni twierdzą, że to tylko fikcja. Jedno jest pewne, ten odcinek wzbudził wiele kontrowersji. Czy X R P rzeczywiście przejmie kontrolę nad globalnym systemem finansowym? Czas pokaże, czy przepowiednia okaże się prawdziwa. Jedno jest pewne, ten odcinek wzbudził ogromne zainteresowanie i dyskusję na temat przyszłości rynków. A co wy sądzicie o tej kontrowersyjnej prognozie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami na ten temat w komentarzach pod filmem. Dzięki za oglądanie, a ci, którzy subskrybują, macie pewność, że kolejny film wyskoczy wam na głównej lub w powiadomieniach. Do następnego!